Jeśli nie dochodzi do wytrysku po masturbacji, seniorze, zrób to natychmiast teksto. Traduzido para o polones. Zauważyłeś coś nietypowego po masturbacji, jak brak wytrysku, i zaniepokoiłeś się. Dziś poruszymy ważny temat dla zdrowia mężczyzn w starszym wieku – anejakulację. Jako ktoś, kto rozumie obawy związane z tym etapem życia, chcę cię uspokoić i wskazać drogę. W tym filmie wyjaśnimy przyczyny tego problemu, jego związek ze zdrowiem w Polsce oraz praktyczne kroki, które możesz podjąć. Razem dowiemy się, co zrobić natychmiast, aby zadbać o swoje samopoczucie. Anejakulacja to brak wytrysku, nawet przy podnieceniu lub orgazmie, co może być szokiem dla wielu mężczyzn, szczególnie w starszym wieku. To zjawisko, choć niepokojące, jest częstsze niż się wydaje, a w Polsce, gdzie zdrowie seniorów jest priorytetem, zasługuje na uwagę. Najnowsze dane polskiego systemu opieki zdrowotnej wskazują, że około trzydzieści procent mężczyzn powyżej sześćdziesiątego roku życia boryka się z jakimś rodzajem dysfunkcji seksualnych, w tym z anejakulacją. Przyczyny mogą być różne, od czynników fizycznych, takich jak zmiany w prostacie, po kwestie psychologiczne jak lęk czy stres. Ważne jest, aby zrozumieć, że ten problem nie definiuje twojego ogólnego zdrowia, ale może być sygnałem, że coś wymaga zbadania. Dobra wiadomość jest taka, że w Polsce dostęp do specjalistów i badań jest ułatwiony dzięki Narodowemu Funduszowi Zdrowia, N F Z. Pierwszym krokiem jest uznanie, że to powszechny i uleczalny problem. Ignorowanie go może prowadzić do niepotrzebnych zmartwień lub pogorszenia ukrytych schorzeń. Przyjrzyjmy się głównym przyczynom, abyś mógł zrozumieć, co dzieje się z twoim ciałem. Naturalne starzenie się męskiego organizmu przynosi zmiany, które mogą wpływać na wytrysk. Z wiekiem prostata, kluczowy organ do produkcji nasienia, ma tendencję do powiększania się. Stan ten nazywa się łagodnym rozrostem prostaty. W Polsce szacuje się, że ponad pięćdziesiąt procent mężczyzn powyżej pięćdziesiątego roku życia ma ten problem, zgodnie z badaniami Ministerstwa Zdrowia. Powiększenie prostaty może uciskać kanały transportujące nasienie, co utrudnia lub uniemożliwia wytrysk. Ponadto produkcja nasienia może naturalnie spadać z wiekiem, co również przyczynia się do anejakulacji. Nie oznacza to, że funkcja seksualna jest zaburzona, ale może zmienić doświadczenie. Ważne, aby nie mylić anejakulacji z impotencją, ponieważ to różne problemy. W Polsce programy profilaktyki zdrowotnej, takie jak te oferowane w klinikach w Warszawie, zachęcają do regularnych badań prostaty.
Jeśli zauważyłeś brak wytrysku, badanie prostaty może być pierwszym krokiem. Kolejną częstą przyczyną anejakulacji jest wytrysk wsteczny, stan, w którym nasienie, zamiast wydostawać się przez penisa, trafia do pęcherza. Jest to powszechne. Po operacjach prostaty, takich jak przezcewkowa resekcja prostaty, zabieg często wykonywany w Polsce w leczeniu problemów z oddawaniem moczu. Choć nie jest to szkodliwe dla zdrowia, wytrysk wsteczny może być zaskakujący, zwłaszcza jeśli się tego nie spodziewasz. W Polsce, gdzie urologia jest na wysokim poziomie, lekarze mogą potwierdzić ten stan prostym badaniem moczu po masturbacji, które sprawdza obecność nasienia. Problem ten może być również spowodowany lekami, takimi jak te stosowane w tysiąc dziewięćset leczeniu nadciśnienia, popularnymi wśród seniorów. Jeśli przeszedłeś niedawno operację lub zacząłeś nowy lek, może to być wyjaśnienie. Rozmowa z urologiem może pomóc zidentyfikować przyczynę i zaproponować praktyczne rozwiązania. Choroby przewlekłe, takie jak cukrzyca, odgrywają istotną rolę w anejakulacji. W Polsce około dziewięć procent seniorów żyje z cukrzycą, według danych rządowych, a ta choroba może uszkadzać nerwy odpowiedzialne za wytrysk. Ten stan, znany jako neuropatia cukrzycowa, zaburza komunikację między mózgiem a narządami płciowymi, powodując trudności. Ponadto niewłaściwa kontrola poziomu cukru we krwi może z czasem pogorszyć problem. Mężczyźni z cukrzycą mogą również zmagać się z innymi problemami seksualnymi, jak zaburzenia erekcji, które czasem współwystępują z anejakulacją. Dobra wiadomość jest taka, że w Polsce kliniki specjalistyczne oferują programy zarządzania cukrzycą, w tym konsultacje z endokrynologami. Jeśli masz cukrzycę, ścisła kontrola poziomu glukozy może poprawić zdrowie seksualne. Dietetyk może pomóc stworzyć plan żywieniowy dostosowany do Twoich potrzeb, z uwzględnieniem zdrowych polskich potraw, takich jak barszcz czerwony, leki. To kolejna częsta przyczyna anejakulacji, szczególnie u seniorów. W Polsce wielu mężczyzn w starszym wieku przyjmuje leki na nadciśnienie, depresję lub problemy z prostatą, takie jak alfa-blokery czy inhibitory pięć alfa reduktazy. Te leki mogą zakłócać wytrysk jako efekt uboczny, zmniejszając objętość nasienia lub powodując wytrysk wsteczny. Na przykład tamsulosyna stosowana w leczeniu objawów moczowych jest powszechnie przepisywana w polskich klinikach, ale może wpływać na funkcję wytrysku. Jeśli zacząłeś nowy lek i zauważyłeś zmiany, zapisz jego nazwę i dawkę, aby omówić to z lekarzem.
Dostosowanie leku lub zmiana na alternatywę może rozwiązać problem. Nigdy nie przerywaj przyjmowania leku bez konsultacji z lekarzem, ponieważ może to być ryzykowne dla zdrowia. Farmaceuta lub urolog może wskazać kolejne kroki. Czynniki psychologiczne również mogą przyczyniać się do anejakulacji, nawet podczas samotnych aktywności, takich jak masturbacja. W Polsce, gdzie tradycyjna kultura wciąż wpływa na postawy wobec seksualności, wielu seniorów odczuwa wstyd lub poczucie winy, rozmawiając o zdrowiu seksualnym. Te uczucia mogą powodować lęk, który zakłóca odruch wytrysku. Ponadto codzienne stresy, takie jak zmartwienia finansowe czy rodzinne, mogą wpływać na reakcję seksualną. Dobra wiadomość jest taka, że Polska inwestuje w zdrowie psychiczne seniorów, oferując programy w ośrodkach społecznościowych w miastach takich jak Kraków. Terapia seksualna prowadzona przez wyspecjalizowanych psychologów staje się coraz bardziej dostępna. Tacy specjaliści pomagają przełamywać tabu i budować pewność siebie, co może poprawić doświadczenia seksualne. Otwarte mówienie o swoich obawach to odważny krok. Co zrobić natychmiast, jeśli zauważysz anejakulację? Pierwszym krokiem jest wizyta u urologa. W Polsce system opieki zdrowotnej N F Z umożliwia umówienie wizyty u specjalisty bez wysokich kosztów. Urolog może przeprowadzić badania takie jak test P S A, który ocenia zdrowie prostaty, lub spermiogram, który analizuje nasienie. Takie badania są dostępne w klinikach, takich jak sieć LuxMed w Gdańsku. Lekarz może również zlecić U S G, aby sprawdzić, czy nie ma przeszkód w kanałach wytryskowych. Proces ten jest szybki i może dokładnie określić przyczynę problemu. Zabierz na wizytę listę przyjmowanych leków, ponieważ ułatwia to diagnozę. Anejakulacja rzadko jest nagłym przypadkiem, ale wczesne zbadanie może zapobiec komplikacjom. Jeśli potwierdzono wytrysk wsteczny, dostępne są metody leczenia. Leki takie jak pseudoefedryna lub imipramina mogą pomóc przywrócić normalny wytrysk, wzmacniając zamykanie szyjki pęcherza. W Polsce leki te są dostępne, ale wymagają recepty i monitorowania, zwłaszcza jeśli masz nadciśnienie. W przypadku niepłodności, gdy wytrysk jest potrzebny do poczęcia, w specjalistycznych ośrodkach w Warszawie dostępne są techniki takie jak wibracyjna stymulacja penisa lub elektroejakulacja. Są one mniej powszechne, ale skuteczne dla mężczyzn, którzy chcą mieć dzieci. Urolog wyjaśni, która opcja jest dla ciebie najlepsza. Kluczowe jest, aby nie odkładać wizyty, ponieważ wczesna diagnoza ułatwia leczenie.
W przypadku czynników psychologicznych terapia seksualna to potężne narzędzie. W Polsce seksuolodzy w miastach takich jak Wrocław oferują sesje indywidualne lub dla par, zajmując się kwestiami takimi jak lęk czy niska samoocena. Sesje te pomagają normalizować seksualność w starszym wieku i zmniejszać stres związany z wydajnością. Ponadto grupy wsparcia dla seniorów, popularne w polskich ośrodkach społecznościowych, tworzą bezpieczną przestrzeń do dzielenia się doświadczeniami. Jeśli czujesz, że poczucie winy lub strach wpływa na twoje życie seksualne, terapeuta może pomóc zmienić perspektywę. Masturbacja na przykład jest zdrową praktyką, która może zmniejszać stres i poprawiać samopoczucie. Nie ma powodu do wstydu. Ogólny stan zdrowia odgrywa ważną rolę w funkcjonowaniu seksualnym. W Polsce programy takie jak Zdrowie Seniora promują zdrowe nawyki dla seniorów, takie jak zrównoważona dieta i regularna aktywność fizyczna. Tradycyjne polskie potrawy, jak zupa grzybowa czy pierogi z warzywnym farszem, są bogate w składniki odżywcze wspierające zdrowie układu krążenia. Codzienne spacery w parkach, takich jak Planty w Krakowie, mogą poprawić krążenie, które jest kluczowe dla funkcji seksualnych. Unikanie nadmiernego spożycia alkoholu i tytoniu również jest istotne, ponieważ te nawyki mogą pogarszać anejakulację. Małe zmiany w stylu życia mogą mieć duży wpływ. Zacznij od prostych kroków, takich jak picie większej ilości wody i ograniczenie przetworzonej żywności. Jeśli często praktykujesz masturbację, rozważ tymczasowe zmniejszenie częstotliwości. Badania pokazują, że bardzo częste wytryski, zwłaszcza u seniorów, mogą zmniejszać objętość nasienia, dając wrażenie anejakulacji. Odczekanie dwóch, trzech dni między sesjami może zwiększyć stężenie nasienia, co pomaga ocenić, czy problem wynika z częstotliwości. Nie rozwiązuje to przyczyn medycznych, takich jak problemy z prostatą, ale może wyjaśnić sytuację. Ponadto dbaj o higienę intymną, aby uniknąć infekcji, które również mogą wpływać na wytrysk. W Polsce apteki takie jak Ziko oferują dostępne produkty do pielęgnacji intymnej dla mężczyzn. Urolog może doradzić bezpieczne praktyki. Praktyki relaksacyjne mogą być cennym uzupełnieniem.
W Polsce ośrodki społecznościowe w miastach takich jak Poznań oferują zajęcia jogi lub mindfulness dla seniorów, które pomagają zmniejszyć stres i poprawić zdrowie psychiczne. Poświęć dziesięć minut dziennie na głębokie oddychanie, skupiając się na wdechu i wydechu. Ta technika, znana jako oddychanie przeponowe, uspokaja układ nerwowy i może poprawić reakcję seksualną. Ponadto mindfulness pomaga być obecnym podczas masturbacji, zmniejszając lęk przed wydajnością. Te praktyki są proste, ale mogą wiele zmienić. Zacznij od krótkich sesji i stopniowo je wydłużaj. W rzadkich przypadkach anejakulacja może być spowodowana wrodzonymi wadami, takimi jak brak pęcherzyków nasiennych lub przewodów nasiennych. Te stany diagnozuje się za pomocą badań obrazowych, takich jak U S G lub rezonans magnetyczny, dostępnych w nowoczesnych polskich klinikach, takich jak sieć Medicover. Choć rzadkie, te schorzenia może zidentyfikować doświadczony urolog. Jeśli przeszedłeś badania i nie znaleziono wyraźnej przyczyny, poproś lekarza o zbadanie tej możliwości. Nawet jeśli anejakulacja jest trwała, nie uniemożliwia satysfakcjonującego życia seksualnego. Seksualność to coś więcej niż wytrysk, obejmuje intymność i przyjemność. Seksualność w starszym wieku zyskuje coraz większe uznanie w Polsce, gdzie zdrowie seniorów jest cenione. Ruchy takie jak Zdrowie Seniora promują ideę, że dobre samopoczucie seksualne jest kluczową częścią jakości życia. Otwarte rozmowy z lekarzami, partnerami lub terapeutami to ważny krok w przełamywaniu tabu. Masturbacja, na przykład, jest uznawana za zdrową praktykę, która zmniejsza stres i poprawia zdrowie prostaty. Nie pozwól, aby wstyd powstrzymał cię przed szukaniem pomocy. W Polsce dostępne są zasoby, takie jak linie wsparcia zdrowia psychicznego, które oferują porady dla seniorów. Na koniec warto pamiętać, że anejakulacja nie definiuje twojej męskości ani zdrowia. Każdy przypadek jest unikalny, a z odpowiednim wsparciem możesz znaleźć rozwiązania poprawiające jakość życia. W Polsce dostęp do opieki medycznej i psychologicznej jest ułatwiony, co pomaga zmierzyć się z tym problemem. Niezależnie od tego, czy chodzi o wizyty u urologa, zmiany w stylu życia czy terapię, istnieją drogi, którymi możesz podążać. Najważniejsze jest działanie teraz, szukanie profesjonalnej pomocy i dbanie o siebie. Twoje zdrowie i samopoczucie zasługują na tę uwagę. Podsumowanie: anejakulacja może być oznaką naturalnych zmian lub czymś, co wymaga uwagi medycznej.
Konsultacja z urologiem, zdrowe nawyki i wsparcie psychologiczne to praktyczne kroki do odzyskania jakości życia. W Polsce masz dostęp do doskonałych zasobów zdrowotnych. Zadbaj o siebie dziś, aby żyć lepiej jutro. Dziękujemy za obejrzenie i dbanie o swoje zdrowie. Jeśli ten film był pomocny, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek, aby nie przegapić kolejnych treści o zdrowiu seniorów. Podziel się w komentarzach swoimi pytaniami lub doświadczeniami. Twoja aktywność wzmacnia naszą społeczność. Śledź nas, aby zobaczyć więcej filmów o dobrym samopoczuciu w Polsce.